Witajcie w kolejnym odcinku. Na sam początek się wyszykujemy. Muszę się właśnie teraz pomalować. Dzisiaj są walentynki i ja dzisiaj zaczynam ferie, na które tak czekałam, więc mega się cieszę. Miałam dzisiaj tylko 3 lekcje, skończyłam o 12, wróciłam sobie i zobaczcie, co dostałam od mamy, takie serduszko Raffaello. I co mamy dzisiaj do zrobienia, zanim pójdę. Na pewno muszę zrobić ciasto walentynkowe. Będę robić brownie chyba jakieś, bo widziałam na TikToku takie super z taką posypką serduszek, ale nie umiałam nigdy takiej znaleźć. Moja mama nawet dzisiaj była w sklepie i szukała tego specjalnie, ale niestety nie umiała tego znaleźć, ale i tak zrobię brownie, tylko po prostu bez tej posypki. I muszę na pewno jeszcze spakować prezent, także zrobicie to ze mną. Pokażę wam, jakie dzisiaj dostałam w szkole walentynki. Patrzcie, jakie słodkie. Tu jest pierwsza z takim jamniczkiem, który ma nawet kokardkę i tu jest brokat, taka ładna. A druga taka z kotkiem. Moje przyjaciółki mają prawdziwy talent, jak widać. I naprawdę piękne są te kartki, nie spodziewałam się tego w ogóle. I specjalnie ubrałam dzisiaj różową bluzę. Użyję sobie dzisiaj trochę takiego cienia na powieki. Cień z Eveline, on jest bardzo ładny. Taki brązowy, brokatowy, coś takiego. Mam taką kartkę, którą kupiłam w Action i do niej jest taka ładna koperta. W środku już wkleiłam naklejki i będę tutaj za chwilę też coś pisać. Patrzcie, jakie mam słodkie naklejki, kupiłam je w ogóle na Temu. Mam takie pudełko, które gra. Uwaga, zaraz wam pokażę. I tam do środka dałam batony proteinowe. I majtki! Tu jeszcze włożyłam batony, bo się nie zmieściły. I będziemy to teraz pakować. Do tego jeszcze wezmę ciasto. Pierwszy prezent taki. Wydaje mi się, że mega ładnie zapakowałam. Jak pakowałam w grudniu prezenty, to mi aż tak fajnie nie wyszło. Więc chyba się trochę wprawiłam. A te pudełko zapakuję w inny papier, w taki zwykły, bez kwiatów. Aha, no dobra. I tak wyszedł drugi. Też jest bardzo ładny, ale gorzej już trochę jest zapakowany. Ale to nic, patrzcie, jak ładnie wyglądają.
Tak się to prezentuje, już gotowe. Mi się szczerze mega podoba. <laughs> Takie, no takie wiecie o co chodzi, takie zwykłe, po prostu takie nieprzesadzone, no mi się mega to podoba. Tak zapakowane, idę teraz napisać tą kartkę, no. I tak. Zrobiłam takie ładne rysunki, misiaczki i takie balony serduszkowe. Mamy właśnie kartkę, prezenty i to tak fajnie wszystko wygląda. Będziemy robić takie ciasto, tylko że tutaj są orzechy, a ja nie chcę dodawać. Ja w ogóle miałam swój sprawdzony przepis, ale nie z Thermomixa. Stwierdziłam, że przetestuję teraz coś innego, ale ja zawsze robię bez orzechów, dlatego tym razem też nie użyję. A i jakbyście sobie chcieli zrobić, to tutaj możecie zobaczyć, co jest potrzebne i tak dalej. I zaczynamy. I ja sobie to zawsze mieszam z mleczną. Jak robiłam to swoje brownie, takie co wcześniej wam mówiłam, to też zawsze mieszałam z mleczną. Po prostu jak jest sama gorzka, to moim zdaniem to jest trochę za gorzkie i może jeszcze przez to, że dałam trochę mlecznej, to po prostu dam trochę mniej cukru. Moim zdaniem tak po prostu lepsze wychodzi. Całe masło. Teraz się to będzie... Masło się rozpuści i ta czekolada chyba też. Dobra, słuchajcie, patrzymy. O. <clears throat> Tak jak myślałam, rozpuściło się, no wow. Robimy dalej, pewnie teraz trzeba będzie dodać mąkę. I takie tam. A, jeszcze cukier. Tak to wygląda. Już gotowe. Bardzo szybko w ogóle się to robi, serio, bo jakieś 5 minut. Śmierdzi szczerze trochę, ale jestem ciekawa, jak to wyjdzie. I teraz już będziemy to piec. Pieczemy już się tutaj w piekarniku. Tak wyszło, ja już to w ogóle pokroiłam, ale no dobra, nieważne. Wyszło tak. Jest mega pyszne, więc dobrze, że dałam tą mleczną czekoladę i tak dalej. No i tak wygląda. Dostałam te przepiękne nowe kwiaty Lego i będziemy je teraz składać. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, ja je tak chciałam, one są takie piękne. Tu już mamy złożone większość kwiatów, został nam ostatni. One są takie ładne. Mi się najbardziej chyba podobają te róże. I te, patrzcie. Zapomniałam, jak one się nazywają właśnie. Ale one też są bardzo ładne. O, ej, odpadł jeden. Te też są ładne. Patrzcie, takie niebieskie z żółtym. Tu jest w ogóle lilia wodna też. Te są takie, patrzcie, taki dodatek zielony. To są takie po prostu Żeby, no nie wiem, tak chyba, no nie wiem jak to powiedzieć, żeby nie było aż tak za dużo tych kwiatów, tylko też takie liście właśnie. No i tu się składa orchidea, tak?
Patrz, to jest żaba.
Już kończymy to wszystko. W ogóle ile zostało klocków takich, których w ogóle nie zużyliśmy i tego jest pełno. Nie wiem, dlaczego jest tyle dodatkowych. Dzień dobry. Ja właśnie teraz wstałam. <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda. One są piękne naprawdę, ale ja nie mam do nich wazonu. Zobaczcie, mam tylko taki ogromny i mam jeszcze jeden, ale on jest za mały i one by się tam w ogóle nie zmieściły. Dlatego muszę kupić wazon i teraz to tak wygląda. One się wszystkie tak rozchodzą <laughs> jakoś. Więc muszę kupić wazon i to wtedy będzie pięknie wyglądać, ale no zobaczcie, one są naprawdę piękne. I szczerze trochę nam zajęło składanie tego, one w ogóle nie wyglądają, jakby miały nam długo zająć, a serio układaliśmy to <laughs> chyba z 3 godziny, więc albo to tyle zajmuje, albo po prostu my jesteśmy jakimiś słabiakami. Ale super spędziłam czas to robiąc, serio, i bardzo szybko minęło. No i super, tak się cieszę. Witajcie, witam Was w dzień singla. Dzisiaj mamy dzień singla, którego ja nie obchodzę. Ale tak, właśnie się szykuję. Słuchajcie, jest w ogóle sobota, ja dzisiaj miałam korki. Jeszcze tylko wspomnę, że ja wczoraj zaczęłam ferie, więc trochę przeciwności losu to są, ale pani nie mogła w środę, więc musiałam dzisiaj mieć. I tak, jest teraz 15, prawie 30. Ja się teraz ogarniam i słuchajcie, plan na dzisiaj jest taki, że ja w ogóle chciałam iść na siłownię. I ja w ogóle mega dawno nie byłam na siłowni przez szkołę. I stwierdziłam, że skoro właśnie mam ferie, to że fajnie by było chodzić, ile najwięcej będę mogła. I chciałam od razu dzisiaj już pójść, ale przypomniało mi się, że jutro jadę na imprezę. I po takiej długiej przerwie, jak ja pójdę na siłownię, to będę miała straszne zakwasy i ja po prostu jutro na tej imprezie nie dam rady, bo zapewne nawet nie będę umiała wstać z łóżka, co dopiero bawić się na imprezie, więc musiałam zrezygnować, a jutro też nie pójdę, dlatego że jutro jest ta impreza i nie chcę być zmęczona. A ja jestem ogólnie taką osobą, że nawet jak nie mam w ogóle żadnego wysiłku takiego mega mocnego w ciągu dnia, to i tak już koło pierwszej, drugiej zasypiam w ogóle <laughs> na imprezach czy coś i strasznie mi się chce iść do domu spać. Więc tym bardziej jakbym poszła na siłownię, to ja bym odpadła o jakiejś 23 pewnie. Nawet nie wiem, czy nie szybciej. Serio, ja jestem taka, że jak jestem właśnie na jakiejś imprezie długo, to tym bardziej jak jeszcze tańczymy i tak dalej, to ja już naprawdę myślę koło pierwszej się już robię mega zmęczona. No więc musiałam niestety dzisiaj zrezygnować i jutro też. Także dopiero w poniedziałek najszybciej mogę iść na siłkę. Kurde, no trochę się zdenerwowałam, bo dzisiaj już na to się nastawiłam, że idę, a zapomniałam przecież, że nie za bardzo i że lepiej dzisiaj sobie odpuścić. Ale jadę, słuchajcie, za chwilę właśnie z mamą po wazon na te kwiaty, które wczoraj zrobiłam, bo chcę już je sobie ładnie postawić.
A właśnie, tak jak mówiłam, nie mam za bardzo na nie żadnego wazonu, więc pojedziemy dzisiaj poszukać czegoś fajnego. W ogóle dzisiaj tak trochę mniej wycisnęłam gąbeczkę, jak ją moczyłam w wodzie i o wiele lepiej mi się robi makijaż taką trochę bardziej mokrą gąbką. Bo zauważyłam, że ja ostatnio mega mocno wyciskam, a ja zawsze potem do tego jeszcze w papierze ją trochę wyciskam, żeby ona nie była aż taka mokra. I ostatnio miałam tą gąbeczkę aż trochę taką zbyt suchą. I dzisiaj pomyślałam, że właśnie nie będę jej aż tak mocno wyciskać i o wiele lepiej się robi. Zobaczcie, pianka, której używam, jest 10 zł na przecenie. Polecam wam ją. Jestem w Hebe jak coś i tutaj jest właśnie zadycha. Tych nie testowałam, ale nie wiem, wiem, że ta jest fajna. Dobra, jestem w Pepco. I tak ogólnie patrzyłam na ten wazon. Taki zwykły po prostu, ale nie wiem, czy on nie jest zbyt wysoki. Tam u góry są takie małe. Właśnie one chyba by nie były spoko. No i tutaj ten mi się podoba. Taki z takimi kwiatuszkami tutaj i on właśnie nie jest jakiś ogromny ani nic. Ojej. To są jeszcze takie, ale żaden mi jakoś nie przypadł mega do gustu. Przyszliśmy jeszcze do Sinsaya i to są tylko takie małe. Ten jest ładny, ale on jest mały. Po prostu taki niski. No i są jeszcze dosłownie takie w ogóle malutkie. Tu by się nawet te kwiaty nie zmieściły. Takie malutkie. Ten jest większy, ale on mi się w ogóle nie podoba. Dobra, wróciłam. I teraz taki mini haul zakupowy, z czego w większości wiecie, co kupiłam. Ale i tak zapraszam. Że tak, kupiłam tą piankę do twarzy, to już jest moja druga. Używam jej z mamą, bo moja mama też ją bardzo lubi. I jest bardzo spoko, bardzo ją lubię, ona jest po prostu delikatna. Ja mam taką cerę wrażliwą i też tłustą, w sensie taką mieszaną. Ale ogólnie z moją twarzą się bardzo trzeba delikatnie obchodzić, dlatego używam pianek. Kiedyś bardziej byłam taka, że wolałam jakieś żele, ale pianki są delikatniejsze, dlatego tą polecam. Chciałam też przetestować właśnie kiedyś te inne z Ziai, ale trochę się boję, że one mnie zawiodą, a ta jest serio bardzo fajna. Kupiłam sobie świeczuszkę, zobaczcie, takiego kwiatuszka wiosennego, bo w Pepco była taka edycja już wielkanocno-wiosenna. I zobaczcie, taki kwiatuszek. Były chyba jeszcze żółte i zielone. Tak ładnie pachnie kwiatuszkami, więc serio polecam wam kupić. I była po 10 zł tylko, więc chyba mało. A naprawdę bardzo ładna, a ta pianka też była za 10, bo była w przecenie.
I na koniec lekki niewypał, czyli ten wazon. Myślałam, że biorę dobry, ale on jest chyba jednak trochę za wysoki. Zobaczcie, powkładałam te kwiaty i niby spoko to wygląda, ale ja myślę, że one by były lepiej, jakby były trochę wyżej. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i tak to się prezentuje. On kosztował 20 zł. Ja tam już powkładałam kwiaty. Jezu, nie kwiaty, tylko kartki na sam spód tego wazonu, żeby po prostu te kwiaty trochę były wyżej. Ale chyba jeszcze dam tam watę pod spód po prostu, żeby to tak wyciągnąć, żeby one po prostu leciutko, żeby one tak po prostu trochę bardziej wystawały. Mi się wydaje, że tak będą lepiej wyglądać, ale i tak fajne są. Już na pewno lepiej niż z tamtym wazonem, który tu jest. I słuchajcie, w ogóle, ja już zdążyłam zrobić carbonarę, jak wróciłam, ale nawet po prostu wam tego nie pokazuję, bo to w ogóle wyszło takie obrzydliwe, to nie smakuje w ogóle jak carbonara, tylko jakiś makaron z jajkiem. Nie wiem dlaczego. To był przepis z Thermomixa, to robiłam w Thermomixie. I moja mama niedawno robiła ten przepis normalnie nam na obiad. I on wyszedł bardzo dobry, tamten co mama robiła, a mi dzisiaj wyszło jakieś to serio słabe, w ogóle było mega niedobre. Nie wiem czemu tak i nawet wam tego nie pokazuję, bo nawet to wygląda jakoś dziwnie. Ja zapomniałam kupić makaronu spaghetti, miałam tylko takie kręciołki i nie dość, że to wygląda jakoś w ogóle dziwnie, jak nie carbonara, to w ogóle też tak dziwnie smakuje i ten boczek też jakiś taki, nie wiem, po prostu to w ogóle nie wyszło. A carbonara to jeden z moich ulubionych makaronów i się tak cieszyłam, że zrobię dzisiaj, a kurde w ogóle nie wyszło to. Nie wiem, jak to się stało. Kiedyś robiłam carbonarę nie w Thermomixie, tylko taką zwykłą i ona akurat wyszła dobra. Ale moja mama ostatnio robiła tamtą przecież, no to nie wiem czemu tak. Tak się cieszę, że już są ferie. Naprawdę, jak już dzisiaj byłam w ogóle po tych korkach, to ja już po prostu poczułam taką wolność. Cześć! Witam Was w niedzielę. Jest godzina, już Wam mówię, która. 14. Ja się teraz wykąpałam i zrobiłam sobie taki trochę everything shower. Zrobiłam sobie peeling właśnie. Umyłam dzisiaj włosy. Umyłam sobie dzisiaj włosy delikatnym szamponem. I teraz daję takie serum przed suszeniem. I słuchajcie, dzisiaj właśnie wybieram się na tą imprezę. Także przygotujecie się dzisiaj ze mną. Pierwsza rzecz jest odhaczona, czyli kąpiel. I tam no jeszcze będę się malować i pokażę Wam, co dzisiaj ubieram. I to ogólnie właśnie jest taka walentynkowa impreza, bo zapomniałam wspomnieć. Trochę spóźniona, bo walentynki były w piątek, a dzisiaj jest niedziela. Ale mega się cieszę. Teraz idę suszyć włosy, słuchajcie. Szykujemy się! Ja uwielbiam się szykować przed imprezą. To ma moim zdaniem taki vibe. Jeszcze sobie zaraz puszczę playlistę, którą już mam przygotowaną na moją osiemnastkę, więc przetestujemy ją jak buja. Patrzcie, mam w ogóle świeczkę odpaloną. To jest w ogóle walentynkowa świeczka. A ja ją dopiero odpaliłam pierwszy raz wczoraj, bo o niej zapomniałam.
Także spoko. Ale pokażę Wam, jaki mam plan, jak będę wyglądać. Ogólnie, słuchajcie, takie Get Ready With Me zrobię na live na TikToku, bo bardzo lubię właśnie robić live'y z szykowania się. Mega mi to sprawia dużą przyjemność i mam przynajmniej do kogo gadać podczas robienia tego makijażu. Leci muzyczka i tak dalej, dlatego wpadajcie na mojego TikToka, bo czasami tam robię właśnie live, jak się szykuję, maluję się czy coś, więc będę na pewno przyklejać rzęsy. I patrzcie, mam taki cień, on się stał moim ulubionym, odkąd go pierwszy raz użyłam. To jest cień Znam. Odcień chyba 03, właśnie kurde nie pamiętam, musiałabym sprawdzić. Ale on jest taki piękny, taki srebrny, błyszczący, naprawdę przepiękny jest. Tak, chcę ubrać tą spódniczkę z Bershki, ona jest super, taka falbankowa, szara. Ona ma spodenki pod spodem, jak coś. Ja ją mega lubię. I do tego, słuchajcie, taki krótki sweter też z Bershki. I ten outfit już przymierzałam, więc on wygląda moim zdaniem mega fajnie. Mam taki, widzicie, krótki sweterek po prostu. I buty do tego kowbojki długie, te takie. I moim zdaniem super. Ja w ogóle tych outfitów przymierzałam chyba z 10, nie umiałam się zdecydować. I nie chciałam iść jakoś w krótkim rękawku, więc stwierdziłam, że wezmę ten sweter, bo on jest taki przewiewny. I myślę, że nie będzie mi w nim jakoś gorąco. Do tego taka torebka różowa. O nią było mnóstwo pytań, jak ją pierwszy raz pokazałam. W ogóle zepsuło mi się w niej to takie odpinanie. Ale ona jest z Zary. To jest chyba moja ulubiona torebka, ona jest przepiękna. I myślę, że ładnie będzie do tego outfitu wyglądać. I myślałam, czy sobie nie zawiążę róży na szyję. Taką mam, też z Shein, patrzcie. Może, nie wiem jeszcze, zobaczę, jak to będzie wyglądać, jak już się ubiorę i pomaluję i tak dalej. Ewentualnie mam jeszcze takie serce, które też jest z Shein, zobaczcie, takie o. No też jest mega fajne. Ale to dobra, jak się wyszykuję, to już wtedy wybierzemy. No i będę właśnie jeszcze prostować włosy. Pokażę Wam się, jak już będę gotowa. To jest mój final look. Ubrałam w końcu ten naszyjnik z serduszkiem. Mam jeszcze tutaj tą bransoletkę taką z Temu. Torebeczka, tutaj jest spódniczka, buty. Kurde, nie wiem, jak wam to wszystko pokazać. I tak idę, słuchajcie. Po więcej kontentu tego outfitu i ogólnie z imprezy zapraszam na TikToka i na Instagrama. I to już chyba byłby też koniec tego odcinka. Także dziękuję wszystkim za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!